Yo, siemano ziomeczki, ja się nazywam Maciek, Maciek Maciek, to wolić z w Roblox. Pamiętajcie, bez subskrybować ten kanał, dać, dawać łapeczki w górę, odcinki codziennie o dziewiętnastej.
Dawaj, mam siana, dawaj, mam siana.
Yy, gramy sobie dzisiaj z Kacprem. Halo Kacper.
Tak, jesteśmy sami na serwerze to znowu.
Tak, bo Kacper nam zrobił, kurde, piękny serwer.
No. Chcieliśmy do jakiegoś typa dołączyć, ale okazało się, że jest zamknięty, więc stworzyłem sam.
Tak, wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga. I tutaj mamy, mamy, mamy
Widzicie, jakie poświęcenie? dziesięć robuxów. dziesięć robuxów.
dziesięć.
Okej, ja jestem tym, ty jesteś szeryfem, ja murder.
No Jezus, ja nie umiem być szeryfem.
Ja właśnie umiem być, ja lubię być bardzo. Gdzie jesteś? Ej, bo jakaś ta dołączyła, jakaś ta.
Ktoś dołączył?
Nie wiem, kto to jest.
Ej, czemu ja strzelać nie mogę?
Nie, nie, nie! A, a kurde, się tak wyłączył.
Czemu ja strzelać nie mogę?
Gdzie ty jesteś?
Ej, czemu ja nie mogę strzelać?
No bo może nie możesz chodzić.
Właśnie, a co robię? No ja strzelać nie mogłem.
Poczekaj, ja, ja...
Ja ciągle spamowałem. Jezus Maria.
No możesz tylko w kogoś możesz strzelić.
No właśnie w ciebie strzelałem. A, nie umiem w to grać. Dlatego nie lubię być szeryfem, bo nie da się strzelać. Eee, ok.
Dobra. <laughs> Ej, napisałem, żeby wyszła z gry. Dobra, to ja teraz ty wybierasz jakąś mapkę.
Dobra. No idź ty!
Idź! Dobra, wybierz jakąś mapkę.
Banki.
To dawaj, bank.
Nie, no bank.
Poli policja? Nie. Bank.
Policję!
Policja?
Nie. Pa. <laughs> Pa.
Dobra. Ona powinna...
No pa!
Ja, dobra, jest, już nie ma jej.
Dobra.
Szkoda, że dałem na ten. Dobra. Teraz ja jestem. Tu chyba jest zawsze murder, ale wiesz, że jak się strzela taką...
Murderererererererer.
Tego, bo ja już sobie włączam już shifta.
Nie włączaj shifta.
Ale to i tak jest utrudnieniem trochę nawet dla mnie. Chciałam taki czysty strzał. Teraz możesz mnie zabić na blisko, ja nie umiem. Gdzie jesteś?
A idź, Olof!
I, i jako ten, i jako, jako szeryf nie ma chowania.
Dobra.
No to bez sensu, bo chować się.
Jedzie, jedzie, Lemo Lambo.
No gdzie jesteś, pali się?
<laughs> Boris!
Śpiewasz to. Jaciek, no gdzie ty jesteś?
Rembol Paris!
Ty musisz, ty musisz mnie szukać.
Rembol Paris! Paris, Paris, Paris!
<laughs> Co nie? <laughs>
Patrz na to, patrz. Ty, ty, ty.
O kurde, on tańczy. On tańczy z pistoletem, ziomeczki, uważajcie na niego.
Patrz, o, jak, jak teraz podejdziesz, jak teraz podejdziesz.
Jedzie, jedzie, Lemon Lambo.
O nie. Patrz, idealnie sobie włączyłem.
Lemon Lambo, kurde.
Patrz, jaki mam teraz celownik.
Pokaż.
Taki mam taki kółeczko. Kółeczkiem mam.
Boję się ciebie, ale trudno, je, je, je.
Maciaszki. Czy jesteś, czy jesteś w sejfie?
Zostaw mnie, je, je. Skrrrrrrrrre.
I w ogóle pika, jak masz pistolet albo ten, albo nóż.
Tutaj?
Maciaszki.
Nie ma tak łatwo.
A wiesz, że ty musisz mnie zabić, zostało ci półtorej minuty.
Wiem, wiem.
Ja się nie chowam, ja na siebie tylko tutaj czekam.
Wie, gdzie jestem. On wie. <laughs> Chyba ja tu chodzę.
No bo ty jesteś teraz killerem.
Mam cię na polu widzenia.
O ty, pol Polaczu. Jesteś Polaczem.
No chodź, chodź. O, nie mam cię już. O, mam cię. Mam cię na polu widzenia.
O ty, Polaczu. Nie no, Polaczu, gdzie jesteś? Ostrzegam cię, lepiej nie podchodź.
Lemon Lambo! Lemon Lambo!
Ostrzegam cię, lepiej nie podchodź, bo dostaniesz strzała, ale muszę...
Łe! O kurde! O kurde!
<laughs> Do celowniku.
O kurde!
No teraz się wyłączę shifta. Nie, poczekaj, bo mi się popsuła, dobra już.
Śmie... O kurde!
Popsuła mi się klawi klawiatura przez chwilę, bo mi cały czas W trzyma.
Nie, wolne ładowanie. Nie no, kurde.
Nie, nie, nie zużywaj wolnego ładowania. Ale, ej, ale ja dwa metry odstępu miało być.
Przykręci maskami!
Ale patrz, ja byłem tutaj, a ty byłeś tam, ja!
Ale ja cię porobiłem!
Ej, czemu ja tutaj cały czas ten?
Ale cię porobiłem!
Ej, Maciek!
O kurde, Kacper jest zlagowany.
Dobra, o, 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 o! Czekaj. Co tam jest?
<laughs> Tam jest wyspa, na której ja jestem.
Ej, Maciek, gdzie ty jesteś?
Ja jestem na wyspie.
Eee, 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 tak, mamy problem.
Janeczki, Kacper ma problemy.
Załączę do ciebie, poczekaj tam.
Zrobimy se z trzy gierki? Cztery?
Więcej, ziomek.
Cztery.
Więcej.
Cztery.
No co, dziesięć robuxów na cztery gierki?
No z cięciami, wiesz, bo to ma na, na odcinki być podzielone, chłopie.
A. Dobra. Będziemy wybierać te mapki.
Tak jest.
Będziemy, będzie takie te odcinki.
O, murder, r, O kurde, on
Maciek, bo... Ej, ej, jestem na...
Ej, halo!
Co jest?
Maciek, gdzie jesteś?
Ja wygrałem? Ja jestem sam na rudzie, ziomeczki.
Ale nie wiem. Ej, ale gdzie ty jesteś? Maciusz, Maciusz.
Ziomeczki, wygrałem!
Ale, a, ale to się nie liczy.
Łatwo! <laughs> No, liczy się, wszystko się liczy.
Nie liczy. Nie liczy się, no bo to jest, no bo to, ja bym to wygrał. Tomek, no ja bym był szeryfem. Tak.
Jedzie, jedzie, Lemon Lambo.
Dobra, jest jeden jeden. A ty jakieś tam swoje techniki użyjesz.
Ty se mapkę wybierz.
No teraz ja wybieram, potem ty.
Pasito, pasito, sobe, sobe, sito.
Jakąś mapkę potrzebuję. Kurde, ciężko mi...
Prawa autorskie.
Dobra, Biolaba wybieram, Biolab. Ty tam wchodzisz, to on się tam wepchnąć? A nie, jesteś tam. Teraz nie wyjdziesz.
Hmm.
Zostałeś zblokowany.
Ten chłop to tu siedzi i siedzi.
I się nudzisz. A widziałeś, że w ogóle jaki mam, jaki mam fajny ten nożyk i, i pistol i mam taki efekt, że on radioaktywny mam ten nożyk.
Hmm.
Okej, mogę sobie usiąść.
Jedzie, jedzie.
Dobra. Ym, Biolab i uwaga.
Lemon Lambo.
Jestem tym. O nie, ty tu jesteś! Nie, on tu
Murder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 
Ja robię polowanie na ciebie. O nie, on, on czeka na pistol.
<laughs> A pućka, pućka, męgą, pućka, męgą. Co ty we mnie wrzucasz, chłopie?
Piu! Piu!
Jak ty nic nie umiesz.
Piu!
Piu, piu, piu.
Piu!
Piu.
Piu!
Jedzie, jedzie.
Piu!
Lemon Lambo.
Lambo. Telewizji jedzie, jedzie.
Lemon Lambo.
Gdzie jesteś?
Co? Kupo. Kupo.
Ale ty, a no chowaczu, gdzie jesteś?
Ale ja nie jestem chowaczem, Kupo.
No to gdzie się schowałeś?
Jezus Maria, jak się przestraszyłem.
A to jest moja łotka. Ciach. Ciach.
Nie no, super.
A ty nie widzisz teraz, jak ja ten, jak ja coś tam robiłem? To mnie widziałeś? Jak to wybrałem?
Nie można otworzyć tej aplikacji? Co jest?
Jakiej aplikacji?
Wyłącz, ale zwolnij.
Tu odwaliło.
Co to ma być?
Co żeś odwalił?
Ziomek. Ta ładowarka ci coś nie ładuje. No co jest?
No to może tutaj coś nie ładuje to.
Poczekajcie, ziomeczki. Dobra, ziomeczki są cięciowane.
Panie Bejkonku.
Wyjść.
Dobra, Bejkonku robimy fajta na tym. Dobra, jestem na tym. Najbardziej.
Aaaa! Ja tak nie lubię myć. Sze, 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 sze.
Ale szeryf jest koks.
Nie jest właśnie szeryf najgorszy. Piszcie, ziomeczki, szeryf najgorszy.
Chyba że my będziemy robić, że ty, chce, ty chcesz być pewnie tym, murderem.
No. Nie! Żuli się harcują od rana, tankują. No co jest? Czemu ja... Ej, czemu ja strzelać nie mogę?
Bo musisz u kogoś kliknąć.
No, kliknąłem cię tyle razy.
Może nie miałeś przeładowanego wtedy.
Być może.
To się nie zdobywa końców ani levela.
Trudno.
Poczekaj. Kurde, sorry. Chyba sobie wybierasz mapkę, ja wybrałem house'a, czyli domek. Dom Harry'ego Pottera, nie, to był dom, dom Dursleyów to był. A ciekawe, będą włączone komentarze? Pewnie tak.
Tak, będą.
Co wybierasz?
Chyba że nam wyłączą, bo YouTube czasami mi wyłącza.
Jak nie, i, dobra.
No, szkołę.
To jest studio jak coś, to jest I am Studio.
Tego jeszcze nie było.
To jest I am Studio.
O!
A jak nie będą, jak będą włączone komentarze, to w, w komentarzach ocencie mojego skina Harry'ego Pottera.
Ej, ziomeczki! Albo ja coś zareklamuję, bo ja mam takie dwie rzeczy, nawet trzy rzeczy, które mogę dla was zareklamować. I w tym jest im studio o murderererererer.
Macioszki. Robię na ciebie polowanie. O nie, on tu jest.
Kacper Maciek tu, ho, kurde.
Widzę cię tam, Macieczku.
Weź idź. Uwierz mi, tańczę na krawędzi! Wow! Wow! Zostaw mnie! Weź idź.
Nie pytaj. Wiesz, że ty musisz mnie upolować?
Lemon Lambo.
Jak mnie nie upolujesz, to przegrasz.
Wiem. Ja się wspiąłem gdzieś.
<laughs> Co ty robisz?
Na żyrandol, ej. Je.
Żyrandol?
Witaj serdecznie. O, wow, ej, co ja dostałem w papę. E.
Nie, dostajesz w rękę.
Trudno, wie.
To jest to samo.
Przegraliśmy, więc, więc żegnam się i idę pić tą kolkę.
Jaką kolkę?
Ej, je.
Co? Co to jest?
Życie toczy się jak bateria w telefonie, więc żegnam się, idę pić tą kolkę.
Widzisz, mam cię na celowniku. Dobra, teraz ty wybierasz, czekaj, nie. Nie, to ja wybieram, ja wybieram.
Ej.
To niech będzie Faktoria, bo tego jeszcze nie było.
Faktoria! <laughs>
Patrz, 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 pa, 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 dawaj.
Nie widziałem.
To patrz, patrz na to, patrz.
O! Backflip.
Pół.
Ziomeczki, wbijajcie na Instagrama, bo tam jest właśnie, yy, co robię, jakieś takie rzeczy.
Pół. Jak wyglądasz?
Nie.
To było twoje zdjęcie.
Znaczy, no, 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 to takie... I ziomeczki, możecie też za, y, wbić na TikToka, bo tam co mi się stało i w ogóle. I tam to, tak.
Co jest? Ej, poza, ten, poza świat wypadłem! Szpital jest.
Dobra, ziomeczki, no to... A, dobra, kurde, szpital. No, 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 no to jed, jednak to zrobimy. Bo ziomeczki trochę nam... X-ray! Trochę nam ziomeczki yy, przestawało, bodowało. Ja jestem murdererem i sprawdzam mózg hopa.
Sprawdzaj, sprawdzaj.
Mikora mam małej.
Rej polowanie na maćki.
Jestem przy X-rayu, jakbyś chciał wiedzieć.
Okej.
Jestem w X-rayu. X-ray.
Okay. Żrej.
X-ray. X-ray.
Żrej? Masz coś żreć?
Wow!
Nie, zablokowałem się!
Wow! Jest! Kurde, nie! Lemon Lambo. Zostaw mnie, Lemon Lambo. <laughs> Jezus Maria.
Wiesz, że ty musisz mnie upolować.
Tak, wiem. Wow! Kurde, ziomeczki.
To będzie koniec tego odcinka.
To chyba by było to na tyle. Pamiętajcie, by zasubskrybować ten kanał, dawać łapeczki w górę. Odcinki codziennie o dziewiętnastej. Yy, wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga. Yy, e, oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Yy, wiecie, yy, co ja chciałem już. Dobra, ziomeczki, no odcinki codziennie o dziewiętnastej i co? I do drugiej części z tego. Pozdro. U.